Wojciech Jóźwiak, menadżer Spółdzielni Socjalnej Kto Rano Wstaje. Nasza spółdzielnia stoi obecnie przed dużą szansą rozwoju. Zamierzamy otworzyć nowy zakład produkcyjny, aby sprostać oczekiwaniom naszych klientów. Jednocześnie utworzymy nowe miejsca pracy. Miejsca pracy dla osób z kręgów wykluczenia. Nowe miejsca pracy dla uchodźców i imigrantów. Bardzo zależy nam, aby realizując swoją misję, a jest nią pomoc dla osób wykluczonych, włączyć również osoby, które dzisiaj przybywają do naszego kraju w wyniku wojny i konfliktów zbrojnych. Zależy nam, aby tutaj odnalazły bezpieczne miejsce schronienia, jak również bezpieczną, stabilną pracę.